Witajcie na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się dwóm fascynującym i kluczowym postaciom biblijnym: Archaniołowi Michałowi i Szatanowi. Obaj odgrywają znaczące role w narracji biblijnej, symbolizując odwieczną walkę dobra ze złem. W tym filmie przedstawimy te postacie, ich pochodzenie i ważne momenty, w których pojawiają się w Piśmie Świętym. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o duchowej walce opisanej w Biblii i roli tych niebiańskich istot, subskrybujcie nasz kanał i oglądajcie nasze filmy. Archanioł Michał to centralna postać w teologii chrześcijańskiej, żydowskiej i islamskiej. W Biblii jest często przedstawiany jako dowódca wojsk niebieskich, obrońca ludu Bożego i wojownik walczący z siłami zła. Imię Michał w języku hebrajskim oznacza tuż jak Bóg, co wskazuje na jego misję ukazywania supremacji Boga nad wszystkim. Michał jest wspomniany w kilku księgach biblijnych, w tym w księdze Daniela, Judasza i Apokalipsie. W księdze Daniela jest opisany jako wielki książę, który chroni synów Izraela. W Daniela 10:13 anioł wyjaśnia Danielowi, że został opóźniony w swojej misji z powodu oporu księcia Królestwa Perskiego, ale Michał przyszedł mu z pomocą. Wskazuje to na szczególną rolę Michała w duchowych bitwach z demonicznymi siłami, które próbują wpływać na narody. W Nowym Testamencie list świętego Judy wspomina o sporze między Michałem a szatanem o ciało Mojżesza. Ta krótka relacja, znajdująca się w Jud 1:9, umacnia obraz Michała jako obrońcy i orędownika. Konflikt między Michałem a szatanem o ciało Mojżesza nie jest szczegółowo opisany, ale sugeruje duchową walkę o coś bardzo ważnego. Wreszcie w Księdze Apokalipsy Michał pojawia się jako dowódca wojsk niebieskich, które walczą ze smokiem, utożsamianym z szatanem i jego upadłymi aniołami. Apokalipsie 12:7-9 czytamy: I nastąpiła walka na niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I stoczył smok walkę wraz ze swoimi aniołami, ale nie mógł ostać się i nie było już dla nich miejsca w niebie. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię, został strącony na ziemię, a z nim zostali strąceni jego aniołowie. Ten fragment podkreśla Michała jako zwycięskiego wojownika, który wypędza siły zła z nieba. Szatan, znany również jako Lucyfer, diabeł lub smok, jest głównym uosobieniem zła w Biblii. Jego imię w języku hebrajskim oznacza przeciwnik lub oskarżyciel. Tradycja chrześcijańska i żydowska postrzega szatana jako upadłego anioła, który zbuntował się przeciwko Bogu i został wygnany z nieba.
Pochodzenie szatana jest szeroko dyskutowane wśród teologów i biblistów. Dwa fragmenty często kojarzone z jego upadkiem to Izajasza 13, 12, 15 i Ezechiela 28, 12, 17. U Izajasza czytamy o upadku świetlanego syna Jutrzenki, syna Zorzy, który próbował wznieść się ponad Boga, ale został strącony do Szeolu. Chociaż ten tekst odnosi się pierwotnie do króla Babilonu, wielu widzi w nim symboliczne nawiązanie do upadku szatana. Ezechiel 28 opisuje księcia Tyru jako cheruba, który był doskonały na swoich drogach, dopóki nie znaleziono w nim nieprawości, co doprowadziło do jego wygnania ze świętej Góry Bożej. Ponownie, tekst ten jest często interpretowany jako symboliczny opis buntu i upadku szatana. W Nowym Testamencie szatan jest przedstawiany jako kusiciel i oskarżyciel wiernych. W Ewangelii Mateusza 4:1-11 kusi Jezusa na pustyni, oferując mu wszystkie królestwa świata w zamian za pokłon. Jezus opiera się tym pokusom, demonstrując swoją wierność Bogu i odrzucenie zła. Ten fragment nie tylko podkreśla przewrotność szatana, ale także potrzebę oporu i wiary wiernych. W Apokalipsie szatan jest opisany jako wielki smok, który toczy wojnę w niebie z Michałem i jego aniołami. Jego wygnanie z nieba jest potężnym obrazem zwycięstwa Boga nad złem. Apokalipsa 21, 3 i 27 10 opisuje ostateczny los szatana, gdzie jest on uwięziony na 1000 lat, uwolniony na krótki czas i ostatecznie wrzucony do jeziora ognia, aby być wiecznie dręczony. To zakończenie podkreśla pewność ostatecznej klęski zła i wiecznego zwycięstwa Boga. Biblia przedstawia ciągłą walkę dobra ze złem, symbolizowaną przez walkę między Michałem a szatanem. A bitwa jest zarówno dosłowna, jak i symboliczna, reprezentująca duchowy konflikt, który przenika całe stworzenie. Michał, jako obrońca ludu Bożego, uosabia siłę i sprawiedliwość Boga. Jego przywództwo i odwaga są wzorem dla wszystkich wiernych, którzy stają w obliczu duchowych przeciwności. Wypędzenie szatana z nieba na czele z Michałem nie jest tylko historyczną bitwą, ale reprezentacją ciągłej walki ze złem, którą boryka się każdy człowiek. Szatan, oskarżyciel, nieustannie stara się odwieść wiernych od drogi Boga, posługując się pokusą, oszustwem i oskarżeniem. Zwycięstwo Michała nad szatanem daje nam nadzieję, że z pomocą Boga możemy przezwyciężyć wszelkie duchowe przeciwności. Ta bitwa uczy nas również o naturze zła i znaczeniu duchowego oporu. Szatan, pomimo swojej mocy i przebiegłości, nie jest w stanie zwyciężyć sprawiedliwości i boskiej siły reprezentowanej przez Michała.
To zachęca nas do zachowania wiary i zaufania boskiej ochronie, wiedząc, że aniołowie Boży są po naszej stronie w walce z siłami ciemności. Historia Michała i szatana niesie ze sobą kilka lekcji duchowych i praktycznych zastosowań dla naszego życia. Po pierwsze, przypomina nam o rzeczywistości duchowej walki. Jako chrześcijanie jesteśmy stale w stanie duchowej wojny i musimy być czujni i gotowi do odparcia pokus i ataków wroga. List do Efezjan 6:12 mówi: Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw władcom tego świata ciemności, przeciw duchowym złym mocom w okręgach niebieskich. Po drugie, przywództwo Michała uczy nas o znaczeniu posłuszeństwa i zaufania Bogu. Michał nie walczy o własną chwałę, ale jako wierny sługa Boga, wypełniając Jego wolę. To wzywa nas do pójścia za przykładem Michała, prowadząc życie w posłuszeństwie i zaufaniu Bogu, nawet w obliczu wyzwań i przeciwności. Po trzecie, klęska szatana daje nam nadzieję i pewność ostatecznego zwycięstwa Boga. Nawet jeśli napotykamy trudności i ataki duchowe, możemy mieć pewność, że Bóg zapewnił już ostateczne zwycięstwo nad złem. List do Rzymian 16:20 zapewnia nas, a Bóg pokoju rychło podepcze szatana pod waszymi stopami. Po czwarte, postać szatana jako oskarżyciela ostrzega nas przed taktyką wroga. Szatan stara się nas oskarżać i zniechęcać, próbując oddzielić nas od Boga. Musimy być świadomi tych taktyk i wzmacniać naszą wiarę poprzez modlitwę, studiowanie Biblii i wspólnotę z innymi wierzącymi. Archanioł Michał i szatan to dwie potężne i znaczące postacie w narracji biblijnej. Walka między nimi symbolizuje wieczną bitwę dobra ze złem i daje nam cenne lekcje na temat wiary, wytrwałości i pewności boskiego zwycięstwa. Zrozumienie tych postaci i ich ról w Piśmie Świętym może wzmocnić naszą wiarę i determinację, by podążać za Bogiem we wszystkich okolicznościach. Mamy nadzieję, że ten film zapewnił głębsze spojrzenie na Archanioła Michała i szatana oraz znaczenie ich historii w Biblii. Jeśli uznaliście te treści za inspirujące i pouczające, podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A jeśli chcecie kontynuować zgłębianie fascynujących tematów biblijnych, subskrybujcie nasz kanał i oglądajcie nasze filmy. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku.